Bonjour. Wiecie, że w języku francuskim są takie imiona, które weszły w skład wyrażeń idiomatycznych?
Tak jak nasze, czego jaś się nie nauczy, tego Jan nie będzie umiał.
No, coś ten deseń. Na przykład en voiture Simone, dosłownie do samochodu Simone, to usłyszycie, kiedy ktoś zaprasza was do auta. Ale ja nie jestem żadna Simone, tylko Aśka. No, co najwyżej Joanna. <laughs> Ale tak już się mówi. Ale dlaczego? To wyrażenie zawdzięczamy Simone Louise Defforey, jednej z pierwszych kobiet, która w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku zdobyła własne prawo jazdy, a nawet brała udział w wyścigach samochodowych. O, feministycznie. Innym wyrażeniem jest c'est le jeu, ma pauvre Lucette, dosłownie taka jest gra, moja biedna Lucynko, czyli takie są zasady, tak już jest. A kim była ta Lucynka? No akurat tylko głosem w reklamie loterii. No to rzeczywiście biedna Lucynka, zredukowana do głosu w reklamie. Są też takie wyrażenia, które opierają się na rymach. Na przykład przy toaście można usłyszeć à la tienne Etienne, dosłownie twoje zdrowie Etienne, nawet jeżeli nie macie tak na imię.
O, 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 to ważne.
Kiedy ktoś przyznaje nam rację, możemy usłyszeć t'as pas tort, Hector, dosłownie nie mylisz się, Hektorze.
T'as pas tort, Hector. Fajnie, jeszcze zapiszcie.
Mamy też à l'aise Blaise, dosłownie luzik Błażeju, w znaczeniu spokojnie, na luzie, które możemy zastąpić także innymi wyrażeniami, na przykład cool Raoul, relax Max, czy nawet tranquille Emile, niezależnie od tego, jak mamy na imię. A słyszałam, że jak się ma chłopaka, to można powiedzieć, że ma się żula. T'as pas tort, Hector. Zgadza się. Imię Jules to synonim ukochanego. Jak to? Czyli mój facet to po francusku mon Jules? Nawet jeżeli ma na imię Serge? Tak, ale nie wiem dlaczego. No jak to dlaczego? Bo każdy facet to Jules. Smutna rzeczywistość.
Pani, proszę nas tu nie obrażać. No, no właśnie.
No to jak w takim razie odróżnić Jules imię od Jules facet, no? A to akurat proste. Jules w znaczeniu chłopak traktujemy jak zwykły rzeczownik i zapisujemy go małą literą.
Toż to zero szacunku dla rodzaju męskiego. Zaraz to wrzucę na Twittera i się będzie działo.
A na koniec ciekawostka. W niektórych księgarniach możecie jeszcze znaleźć wydany przed kilkunastoma latami poradnik Trouver un Jules à Paris, czyli jak znaleźć faceta w Paryżu. Może działa, może nie, tak to już jest. C'est le jeu, ma pauvre Lucette. <laughs>